O, ruszyłem do centralnej części. O, Mikołaj siedzi. Do centralnej, bom dia, do centralnej części Sao Tome. Tutaj mamy pomnik Batepa. Batepa nawiązujący właśnie do wydarzeń, które miały miejsce w 1953 roku. W Sao Tome mówiłem o tym, że wam troszkę opowiem. Tutaj miała miejsce taka masakra w tej miejscowości. Masakra w tej miejscowości, która wynikała z tego, że miejscowa ludność, właśnie Forro, była swego rodzaju przymuszana do pracy, właściwie miała być przymuszana do pracy. I oni nie chcieli, bo czuli się jak niewolnicy w dawnych czasach, nie chcieli pracować, a było mało, mało rąk do pracy. W związku z tym rząd kolonialny, gubernator Gurgulo zarządził, rozpowszechnił swego rodzaju takie plotki, które spowodowało, że pojawiła się informacja o tym, że biała ludność będzie zabijała ich, a z kolei biała ludność dostała informację, że to oni będą zabijani, więc rozpoczęły się różnego rodzaju takie walki, demonstracje i tak dalej. Wywożono stąd miejscowych ludzi i na Principe, i do takiego obozu tutaj koncentracyjnego. Zginęło ponad 1000 osób, a Gurgulo, ten właśnie gubernator, wrócił do Portugalii po tych wydarzeniach i został odznaczony orderem Avis, czyli orderem najwyższym, z tego co wiem, właśnie w Portugalii. Ale te wydarzenia przyczyniły się do tego, że Wyspy Świętego Tomasza i Książęca wkroczyły na drogę odzyskania niepodległości. W centralnej części na wysokości około 700 metrów nad poziomem morza jest Monte Cafe, miejscowość, gdzie można zapoznać się z robieniem kawy. Tu jest muzeum i tu są to takie budynki, gdzie ta kawa była palona, produkowana. Tutaj można dookoła to wszystko zobaczyć. O, tutaj właśnie po lewej stronie jest dawna palarnia. No, tutaj mamy właśnie ten teren plantacji, do której należy właściwie dalej 14 wiosek. I tutaj mamy maszyny. Ta maszyna została sprowadzona ze Stanów Zjednoczonych. Ona jest z 1898 roku. I tutaj były już wrzucane tak zwane suszone ziarna, gdzie oddzielało się skórkę, tą taką tak zwaną drugą już warstwę skóry i szukało się tych najlepszych ziaren. Te największe, które były tutaj gromadzone właśnie w tej ostatniej części, to były uważane w czasach kolonizatorów za najlepsze i one były tylko zarezerwowane dla właściciela plantacji. Z kolei tutaj, w kolejnym pomieszczeniu mamy zdjęcia tych, o właśnie tego pana, który sprowadził kawę z Brazylii w drugiej połowie XIX wieku.
Osoby, które były pracownikami kontraktowymi, bo podpisywali kontrakty na 3, na 5 lat, codziennie rano o 4, 5 rano były wzywane do tego, żeby właśnie stawały w takim apelu, liczeni byli i później na koniec pracy właśnie też byli liczeni. Dostawali oczywiście za swoją pracę pieniądze. Tutaj możemy zobaczyć tory kolejowe, które łączyły poszczególne plantacje. Dostawali pieniądze, ale niestety nie wystarczało to na tyle, żeby nawet wrócić do swojego kraju. Tutaj mamy arabikę, a tutaj mamy po prawej robustę, więc arabika ma mniejsze liście, a robusta ma liście większe. I też to, co jest fajne, to myślę, że możecie tutaj zobaczyć. Tutaj mamy kontrakty, a więc kontrakty, które były podpisywane za pomocą kciuka, bo przecież ludzie wtedy nie czytali, więc nie było wiadomo, co jest, co oni podpisują. No i tak jak mówię, na 3, na 5 lat. Niewiele naprawdę dostawali, bo to jest tak zwana księga wypłat, gdzie są informacje, co który dostaje. Też część była przekazywana na jakby swego rodzaju emeryturę, ale ją mieli dostawać wtedy, kiedy wrócą do swojego kraju. A że nigdy nie wrócili, to ta emerytura, właściwie te pieniądze były przywłaszczane przez właściciela. Bardzo fajne, ciekawe muzeum i na końcu można spróbować kawy, arabiki albo robusty, albo... Docieram do Parku Narodowego Obo. Tutaj jestem w okolicy takiego ogrodu botanicznego, z tym, że ogród botaniczny jest zamknięty. Park Narodowy Obo ma powierzchnię 195 km2, a więc 1/5 właściwie kraju. I tutaj właśnie w okolicach ogrodu botanicznego jest taka ścieżka, która prowadzi do jednego z jezior. Właściwie tutaj kilka tych ścieżek, zobaczcie, się tutaj rozpoczyna, ale ja wybieram taką, która prowadzi do Lago Amelia. To jest 3 km w jedną stronę, ale nie, tyle nie będę szedł, chociaż przejdę się kawałek po prostu, żeby zobaczyć tutaj ponoć piękną roślinność. Park, który powstał w roku 2006 i znajduje się tutaj bardzo dużo różnych roślin. Stowarzyszenie WWF uznało ten park jako jedno z najbardziej takich, powiedzmy, magicznych i najlepszych miejsc pod względem roślinności w świecie. No to chodźcie, zobaczmy. No, na początku idzie się przez takie pola uprawne, a później się wchodzi w taki właśnie las deszczowy. No teraz akurat chmury też naszły, więc zresztą i tak wiedziałem, że z tej trasy powalających widoków nie ma, ale są piękne ptaki. Zobaczcie, nawet tutaj taki jakiś zielonkawy, więc bardzo fajnie sobie można podziwiać przyrodę.
No i tutaj jeszcze niedaleko właśnie tego parku jest taki niewielki wodospad Świętego Mikołaja. A jak jest więcej wody, to wtedy jest więcej. No dobra, to jest centralna część. Zobaczę teraz tak zwaną część północną. Tutaj jak się jedzie w części północnej, jest taka fabryka kakao. Nie czekolady, tylko produkcji kakao. I jak to wygląda? Świeże kakaowiec. Świeże kakaowce są tutaj sprowadzane, zobaczcie. To są ziarna świeżego kakaowca, są rozłupywane i później przenoszone są do poszczególnych tutaj skrzyń. Przez 2 dni, śmierdzi strasznie, bo to jest proces fermentacji. Przez 2 dni przebywa w pierwszym, później w drugim pojemniku i później znowu 2 dni w tym pojemniku. Później... Senhor, posso?
Fazer?
Si? Si?
Fazer quê?
Para mi amigos. De aquí. No, no, okej.
Ah,
I zobaczcie, i tutaj też kolejny właśnie proces jest.
Pode.
Jest kolejny proces i później to jest przenoszone do suszenia. Tam jest suszenie. Obrigado. Tu jest proces suszenia. On trwa przez kolejne 2 dni. Tutaj właśnie 2-3 razy na dzień to jest przesuwane. I tu mamy kolejną szklarnię i tutaj kolejny proces suszenia. I przenosi się to do kolejnego pomieszczenia, żeby eksponować na słońce. Tutaj panie czekają i będą miały ładowane te kakaowce na głowę.
Está entalado. Não foi mexido?
O, tutaj mamy kolejny proces. To jest taki ciekawy proces 6 dni. Jest to suszone na słońcu. Jeżeli zaczyna padać, to na tych wózkach, które tutaj widzimy, są one wsuwane do tego pomieszczenia po lewej stronie. I tutaj, jeżeli po tych 6 dniach, tam co pokazywałem, się to nie wysuszy odpowiednio, to jest tutaj palony piec i to się suszy już na piecu. A tutaj mamy proces oddzielania dobrych i złych ziaren. Zobaczcie, jak pracują. I ten worek, który waży 71 kg, jest transportowany do Europy. I tak mamy, tak wygląda proces produkcji kakao. Tutaj pan przygotowywuje worek do tego, żeby zwolnić blokadę. Dobra, jadę dalej. O, jestem w kolejnej miejscowości, nazywa się ona Agostinho Neto, na cześć dawnego prezydenta Angoli, tak, bo Wyspy Świętego Tomasza Od połowy lat 70. bardzo mocno współpracowały z Angolą. Ta Angola wysyłała baryłki ropy po bardzo preferencyjnych cenach. Zamiast 18-20 dolarów za baryłkę, to dostawali za 4 dolary albo właściwie nawet dostawali za darmo. Po co? Po to, żeby mieć swego rodzaju taką protekcję, ochronę dla siebie Angolańczycy. No i tutaj istniała dawna plantacja. Dawna plantacja, gdzie był kościół, tak jak po prawej stronie widać, i szpital. Największa plantacja kakao na Wyspach Świętego Tomasza. A tak ten szpital wygląda z bliska. A opuszczony budynek, jak to każdy inny. Tutaj można zobaczyć, jak oni ucierają kukurydzę na mąkę. Słuchajcie, jak się jedzie właśnie w tą część północno-zachodnią, jest tutaj bardziej sucho i zobaczcie, jakie drzewa są widoczne. Baobaby. A nie spodziewałem się, że tutaj na Sao Tome będzie tak sucho i jeszcze baobaby zobaczę. Tutaj niby najpiękniejszą plażą w tej części północno-zachodniej jest plaża Błękitnej Zatoki, Lagoa Azul. No powiem szczerze, że nie powaliło mnie tutaj to na kolana. No ale baobaby są. Może być. A w kilku miejscach jak się jedzie, można zobaczyć takie cmentarzysko statków. I tu się dojeżdża do tunelu tak zwanego. Tam jest już miejscowość Santa Catarina, ostatnia miejscowość. I tam dalej już po prostu nic nie ma, kończy się droga. Ale bardzo ładne tutaj krajobrazy są tych skałek i tych fal. No jestem w miejscowości Neves. Tutaj w tej części jest to taka największa miejscowość. Tu jest taki port, gdzie są takie beczki wielkie, gdzie jest przetrzymywana ropa. No i tutaj normalnie ludzie żyją, mieszkają. Ala, taka typowa miejscowość nadmorska. I tutaj jest restauracja Santosa, gdzie można spróbować bardzo fajnego, dobrego kraba. O, tu jest właśnie ta restauracja Santola, znana z tego, co tutaj widzicie. Krab przyszedł. A, pyszniutki jest. No taki krab kosztuje 15 euro.
Ale świeżutki i pyszniutki. No i docieram do Muzeum Narodowego, które znajduje się właśnie na terenie twierdzy. Tutaj zobaczcie latarnia, więc mamy parter i pierwsze piętro. Tutaj mamy piękną zastawę z czasów kolonialnych, XVIII wiek i wachlarz. Pięknie to wygląda, prawda? Tutaj z kolei po lewej stronie chłopczyk, który wachlował, bo to był zazwyczaj niewolnik, przynajmniej tak do XIX wieku. I tu żółwia, oryginalny rozmiar największego żółwia, którego można znaleźć. Ogromny, ogromny. I elementy, słuchajcie, voodoo, bo tutaj też były osoby, które zajmowały się voodoo. Chodźmy na pierwsze piętro. I tutaj mamy górne piętro. A to przejdziemy. Tutaj mamy naczynia z poszczególnych plantacji. Natomiast tutaj kolejne sale opowiadają o tej drodze do niepodległości. Ta droga rozpoczęła się po masakrze w Batepa po 1953 roku. Tutaj mamy MLSP, to ta partia, która uzyskuje niepodległość, taka najważniejsza, jedyna do 88 czy 9 roku. Tutaj biurko, gdzie został podpisany akt niepodległości. Tutaj mamy ze strony portugalskiej przedstawiciela, który podpisał, ze strony miejscowej. O, Da Pinta, Costa da Pinta to ten pierwszy prezydent. No i oryginalny akt niepodległości. Tutaj mamy tego prezydenta. No i z kim się... A, tu jeszcze taka parada jest na Dzień Niepodległości 12 lipca. No i z kim się też spotykał. Castro to chyba kojarzycie. No i oczywiście postać Polaka wielkiego też chyba każdy kojarzy. Z kolei w następnej sali mamy tutaj straszne obrazy z masakry w Batepa. I mamy tutaj, jak wyglądały łoże na plantacjach i dla kontrastu, gdzie spali ci pracownicy kontraktowi, niewolnicy na takich twardych właśnie łóżkach i w takich ubraniach chodzili. No to wejdźmy do sklepu i zobaczmy, jakie ceny są różnych produktów. Oczywiście nie będę chodził po każdych, ale tak, żeby pokazać wam i uzmysłowić, no czekolady, prawda? Bo z czekolad jest znane Sao Tome. Tutaj mamy mniej więcej po 6-7 euro, takie naprawdę dobre czekolady, 70%, 70%, tak, 68-70%. Tutaj mamy takie jakieś inne czekolady, kawy, o, 138, czyli to jest jakieś 5 euro za 250 gram. No i takie jakieś pierdółkowate rzeczy. No to chodźcie, teraz podejdziemy do alkoholu. Ceny w sklepie. Piwo 27, za 1 euro dostaje się 25 dobra, a więc za 1 euro można kupić właśnie takie małe piwo. Widzicie tutaj ceny wina 210, 250, jeszcze też w kartonikach 475.
Coca-Cola, właściwie jakaś Polokokta. 55, czyli 2 euro w takich dużych butelkach. I koniaki. Takie, śmakie i owakie. O, Jaśko Wędrowniczek. 695. Ok. Czyli to jakieś 25 euro. Chyba tak mi na szybko wychodzi. No i jakieś różne tam tutaj są przekąski. O, tutaj mamy jedną z bardziej znanych firm, Diogo Vaz, która produkuje czekoladę. Ceny są podobne jak w supermarkecie. Tu pokazana właśnie historia, ale ładna, elegancka. Zobaczcie. Pięknie to wygląda i przy okazji jest tutaj też kawiarnia, gdzie można sobie się napić kawki i zjeść dobrą czekoladę. A tutaj obok zauważyłem, że coś też jest fajnego, więc też pójdę i pokażę wam. Wreszcie znalazłem jakiś taki lepszy sklepik z pamiątkami, bo ciężko coś znaleźć. Po 300 na przykład maski, 450 takie typowe, bardzo fajne. No coś jest innego w każdym razie. O, to są takie typowe maski właśnie z Sao Tome. Tu znajduje się blisko takiego sklepu z czekoladą. I dzisiaj na wieczór trafiłem do restauracji Carambola Sao Tome i tutaj zamówiłem ośmiornicę, bo ośmiornice są po prostu rewelacyjne. A tam też widzę, że są.
Caipirinha, caipirinha, carambola Santo Tomé.
O, i caipirinha. To właśnie można też wypić, tak. No więc słuchajcie, zamówiłem właśnie w tej restauracji ośmiornicę. Jest naprawdę rewelacyjna. Takie danie kosztuje 12 euro. I po prostu polecam. To jest coś niesamowitego. Naprawdę niesamowite mają ośmiornicę. Dużo tańsze niż myślę w Polsce. Super. Smacznego. Rewelacja. No i moi mili. No i tyle, jeśli chodzi o Wyspy Świętego Tomasza. Byłem tutaj 3 dni. Jestem bardzo zadowolony z pobytu tutaj w tym niewielkim kraju, do którego naprawdę mało turystów przyjeżdża. Szkoda, bo jest piękny, jest mało rozreklamowany. Zobaczyłem Sao Tome. Może żałuję, że nie poleciałem na Książęcą, ale i tak, i tak jestem bardzo, bardzo zadowolony. Kolejny kraj, Gabon. Też często nie jest na turystycznym szlaku, a też jest ponoć bardzo ciekawy. Do zobaczenia z Gabonu.